No i babcia mówi, że Ola, bo na mnie mówią w rodzinie Ola.
Mhm.
Ola, no to przyjdź do nas, przecież mamy cały dom i w ogóle pomieszkasz sobie miesiąc, znajdziesz sobie coś na spokojnie. No i tak z tego miesiąca zrobił się rok, że ja w ogóle nie chcę się wyprowadzać od mojej babci.
<laughs>
Serio, w ogóle, wiesz, moi dziadkowie są już starsi, dziadek choruje, babcia na szczęście nie jakoś tak mocno i jednak każdy moment, kiedy ja mogę się budzić w domu mojej babci i widzę moją babcię i mojego dziadka, jest naprawdę piękny, bo nie wiadomo, kiedy jakby ich zabraknie tutaj, no nie?
Mhm.
Bo jakby jest życie i jest śmierć, tak?
Mhm.
To jest coś normalnego. I moment, kiedy ja mogę z babcią, nie wiem, jechać na targ, wiesz co chodzi, bo moja babcia mieszka na wsi, więc targ, jechać sobie do Lidla, jechać sobie do Lumpeksu, bo babcia sobie chce kupić nowe jakieś szmatki, wiesz co chodzi, to jest piękne dla mnie doświadczenie, to są piękne wspomnienia i bardzo się cieszę.
Mhm.
I moja babcia też bardzo dużo pomogła mi w walce z depresją, no nie?
Mhm.